Good morning, good morning, and good morning.
Dzień dobry, dzień dobry i dzień dobry.
I'm going to talk a little bit more about verse two in Ephesians chapter six before we go on to verse three.
Zanim przejdziemy do wersetu trzeciego, powiem nieco więcej o wersecie drugim w szóstym rozdziale listu do Efezjan.
And the reason why I'm doing this, because I want to make sure that you have a clear understanding.
Powodem, dla którego to robię, jest to, że chcę się upewnić, że masz jasne zrozumienie.
You see, let me tell you a situation that is actually a little extreme, but it's a true story.
Pozwól, że opowiem ci o sytuacji, która jest nieco ekstremalna, ale to prawdziwa historia.
I had this friend who is with Jesus today,
Miałem przyjaciela, który teraz jest już z Jezusem.
and this guy knew from the Lord that the woman that he's going to marry is the right woman for him.
I ten mężczyzna wiedział od Pana, że kobieta, którą zamierza poślubić, jest tą właściwą dla niego.
You know, even if he wouldn't have known it from the Lord, he can choose whoever he wants to marry.
Mimo że wiedział to od Pana, wciąż mógł wybrać, kogo tylko chciał poślubić.
So here is what happened.
Oto co się stało.
He was getting ready to marry this woman, and then he asked his parents.
Przygotował się do poślubienia tej kobiety, a potem zapytał swoich rodziców.
And the parents said, nope, I do not want you to marry this person.
Rodzice powiedzieli: nie, nie chcemy, żebyś poślubił tę osobę.
And you know what? The guy said, I'm not going to marry you.
I wiesz co, ten mężczyzna powiedział do kobiety: nie poślubię cię.
I'm not going to marry you because I need to honor my father and mother.
Nie ożenię się z tobą, ponieważ muszę okazać szacunek mojemu ojcu i mojej matce.
Now, how does that even make sense?
Jaki to w ogóle ma sens?
First of all, he didn't honor his own free will that God gave him.
Po pierwsze, nie uszanował swojej wolnej woli, którą dał mu Bóg.
Secondly, he felt from God that he's supposed to marry that woman, so he didn't honor God.
Po drugie, czuł od Boga, że powinien poślubić tę kobietę, więc nie uszanował Boga.
All because of this one Bible verse here that says you have to honor your father and mother.
Wszystko z powodu tego jednego wersetu biblijnego, który mówi, że musisz czcić swojego ojca i matkę.
Misunderstood and misapplied because he was not an adult who had to make his own choices.
Źle zrozumiał i niewłaściwie zastosował ten werset, ponieważ był już dorosły i musiał podejmować własne decyzje.
The principle of honor is very important throughout the whole Bible.
Zasada okazywania szacunku jest bardzo ważna w całej Biblii.
And unfortunately, sometimes we have to choose to dishonor somebody in order to honor somebody else.
Niestety czasami musimy zdecydować się okazać komuś brak szacunku, aby okazać szacunek komuś innemu.
It's not the ideal thing, because the ideal thing is that we always honor everybody.
Nie jest to ideałem, ponieważ ideałem jest, abyśmy zawsze szanowali wszystkich.
But if there's a situation where the government is telling me to do things that are dishonoring to God, well, I can't honor the government.
Jeśli jest sytuacja, w której rząd każe mi robić rzeczy niegodne wobec Boga, cóż, wtedy nie mogę okazać szacunku rządowi.
And if there is any situation where I, as an adult, have to dishonor my parents in the sense that I'm not doing what they're telling me to do,
A jeśli jest jakaś sytuacja, w której jako dorosły muszę okazać nieposłuszeństwo moim rodzicom, w tym sensie, że nie robię tego, co mi każą,
I have to make the choice.
muszę dokonać takiego wyboru.
So the Bible is not telling me that as an adult I have to do everything my parents tell me to do.
Biblia nie mówi mi, że jako dorosły muszę zrobić wszystko, co każą mi rodzice.
But honor means to treat with reverence, to treat with respect, to give value.
Czcić oznacza traktować z czcią, respektem i nadawać wartość.
I can give value to my parents even as an adult, but still not do what they want me to do if it's the wrong thing.
Mogę cenić moich rodziców nawet jako osoba dorosła, ale mimo to nie robić tego, czego ode mnie oczekują, jeśli to jest coś niewłaściwego.
But many Christians believe that honoring your father and mother means to do whatever they tell you. It doesn't matter how old you are, it doesn't matter what they ask you to do.
Ale wielu chrześcijan wierzy, że szanowanie ojca i matki oznacza robienie wszystkiego, co ci każą, bez względu na to, ile masz lat, albo bez względu na to, o co cię proszą.
So because of this, there are some people that obey and yet in their heart they're dishonoring.
Z tego powodu są ludzie, którzy są posłuszni, ale w głębi serca nie mają szacunku.
And this is not what the Bible is teaching us here.
Nie tego uczy nas tutaj Biblia.
But let's now continue to go to the third verse.
Przejdźmy teraz do trzeciego wersetu.
The Apostle Paul is telling us the promise that is attached to honoring your father and mother.
Apostoł Paweł mówi nam, jaka obietnica wiąże się z okazywaniem czci ojcu i matce.
You will prosper and live a long, full life if you honor your parents.
Będzie ci się dobrze powodziło i będziesz żył długo i w pełni, jeśli będziesz szanował swoich rodziców.
I understand this seems like a contradiction to Ephesians chapter one and verse three,
Rozumiem, że wydaje się to sprzeczne z listem do Efezjan, rozdział pierwszy, werset trzeci.
where the Bible is telling us that God has already blessed us, prospered us with every single spiritual blessing in the heavenly place.
Gdzie Biblia mówi nam, że Bóg już nas pobłogosławił i obdarzył wszelkim duchowym błogosławieństwem w miejscach niebiańskich.
I do not see a contradiction at all.
Ale ja nie widzę tu żadnej sprzeczności.
Because the Apostle Paul is not teaching here that if you do not honor your father and mother, you're gonna die young.
Ponieważ apostoł Paweł nie naucza tutaj, że jeśli nie czcisz ojca i matki, umrzesz młodo.
Why does the Apostle Paul quote the Old Testament here and the law?
Dlaczego apostoł Paweł cytuje tutaj Stary Testament i prawo?
He's doing it to show how important it is to God that we honor our father and mother.
On robi to, aby pokazać, jak ważne dla Boga jest to, abyśmy okazywali szacunek ojcu i matce.
If this would be interpreted that Paul would say that we have to obey this commandment in order to be blessed,
Gdyby zinterpretować to tak, że Paweł mówi, że musimy przestrzegać tego przykazania, aby być błogosławionymi,
Paul himself would contradict a lot of teaching he did to the Romans, to the Colossians, to the Galatians, and to the Ephesians.
to sam Paweł zaprzeczyłby wielu swoim naukom skierowanym do Rzymian, Kolosan, Galatów i Efezjan.
So Paul is not saying, he's not teaching law here. He's showing us the importance of the heart of God.
Tak więc Paweł nie naucza tutaj prawa, on pokazuje nam, jak ważne jest serce Boga.
Because it's really important to God that every Christian learns to live by the principle of honor.
Ponieważ dla Boga naprawdę ważne jest, aby każdy chrześcijanin nauczył się żyć zgodnie z zasadą szacunku.
And especially that the parents are teaching their children.
A zwłaszcza, by rodzice uczyli tego swoje dzieci.
We can misapply every truth in the Bible, even this one.
Możemy niewłaściwie zastosować każdą prawdę z Biblii, nawet tę.
We can use this very teaching and as parents teach our children to be scared of dishonoring us.
Możemy wykorzystać to nauczanie, aby nauczyć nasze dzieci bać się okazywania nam braku szacunku.
But fear is never of God, so we should not apply it this way.
Ale strach nigdy nie pochodzi od Boga, więc nie powinniśmy stosować go w taki sposób.
We as parents of children should teach our children how important it is to the heart of a loving, caring God that the children honor their parent.
Jako rodzice powinniśmy uczyć nasze dzieci, jak ważne jest dla serca kochającego, troskliwego Boga, aby szanowały swoich rodziców.
Our son Clayton came into our life when he was fifteen.
Nasz syn Clayton pojawił się w naszym życiu, gdy miał piętnaście lat.
And I invested quite a lot of time and energy to teach him to honor his dad and his mom.
I poświęciłem sporo czasu i sporo energii, by nauczyć go okazywać szacunek swojemu tacie i swojej mamie.
And I'm very, very glad that I did that because it's an important biblical principle.
I bardzo, bardzo się cieszę, że to zrobiłem, ponieważ jest to ważna biblijna zasada.
I will see you guys tomorrow.
Do zobaczenia jutro.